Siemano, siemano widzowie. Witam was przeserdecznie. Tak, przeserdecznie, że no, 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 no nie wytrzymam, bo założyłem nowy kanał z Minecraftem. Nowy kanał. I oglądajcie Solcy, bo tam nie będę zdradzał, musicie oglądać tego Solca, żeby zobaczyć, ale tam mówiłem, że coś będzie w opisie i tego nie ma w opisie, więc dam to pod tym filmem w opisie. No. I, i tam mówiłem na tym, że będziemy grali w Roblox i właśnie gramy. Ale przed tym, jak wybierzemy sobie jakiegoś tutaj pecika, kota, psa i tego króliczka, to zostawcie solidną, solidną, solidną łapeczkę w górę. Byłoby mi bardzo milutko, cieplutko i cieplutko, no. Było mi, no i też subskrypcja, wiecie, ja, jak, ja mam mało subskrypcji jeszcze na tym kanale, tak trzynaście chyba mam, no trzynaście mam, mało mam i mam trzynaście lat, dobra, mam jedenaście lat i przyznam się, heha, haha. No i mam mało tych subskrypcji, proszę, zostawcie tego suba, a my już tutaj, jakby już zostawiliście tego suba, to suba, to... A, i wiem, że ja tego nigdy nie zrobię, ale na sto tysięcy subskrypcji, wiem, że to jeszcze daleko, ale na sto tysięcy subskrypcji pokazuję twórz, ale już pewnie każdy widział moją twórz, ale teraz nie, nikt nie wie, jak ja wyglądam, bo dorosłem troszkę. Dobra, bo ja tutaj gadam, se chodzę, kurde, i nie wybrałem. Dobra, wybierumy. Nie wiem, no pieska. Oczywiście, że pieska wybiorę. Jak go nazwiemy? Nie wiem. Może Minecraft, bo nowy kanał założyłem. O, kanał. Kana... K, A, N, A, H, nie umiem pisać. Kanał. Tak, tak, tak. To się zatwierdzi? Kanał jest. Tylko już ktoś chce, chce mi dawać ten pety. Może coś dostaniemy. Co? Nie, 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 widzowie, widzowie, co tu się stało? Co się w tej chwili stało? Czy ktoś mi powie, co się w tej chwili odwaliło? Dostałem takiego peta. Takiego dobrego peta dostałem. O, prezencik, gdzie on się pojawi? O, tu jest mój prezencik, ale co tu się wydarzyło? Chłop mi sprzedał takiego peta. To dobry człowiek. Kiedy... I nagrywam na telefonie dlatego, bo nie chce mi się na kompie. A na kompie też, ja opowiem historię, też kiedyś takiemu gościowi sprzedałem peta, ale lepszego. Ten ile ma? dwa tysiące. Nie, to dwa tryliardy chyba. Aha. Aha.
To chłop mi dał lepszego peta. Chłop mi dał lepszego peta. Dobra, to będzie ciekawe. Jak takie rzeczy już się dzieją. Dobra, klikamy tam, biegnij, biegnij, moteczko, biegnij. I jak chcecie jakieś ten, jakieś inne odcinki, no to nie wiem, napisać czy możecie. Nie wiem, <laughs> co wy możecie. Ale ile ja mam... Kurde, Messenger zarąbany. Mi tutaj pika. Oczywiście na drugim telefonie, ale żeby was tutaj nie... Czekajcie. Ja wiem, że mogę przejść do następnego świata, tylko poczekajcie. Tylko się sprawdzę, czy mi przyszło coś. Nic mi nie przyszło. Wiem, bo sprawdziłem. Dobra, wchodzimy do kolejnego świata. Ciekawe, co tam będzie. W sumie ja już troszkę wiem, ale już zapomniałem, bo dawno nie grałem w Pet Simulator. O, już myślałem, że nie mogę odblokować. Okej. Zwalamy sobie tutaj, tak idziemy powoli. Nie no, ale kozak, że chłop mi dał taki... Takie, taką rzecz dobrą. Taką dobrą rzecz. Ale to niemożliwe. Naprawdę to jest niemożliwe, że chłop jest taki dobry. Taki daremny, taki on... On pewnie na, on pewnie na klatce, on pewnie w bloku mieszka, bo w bloku tacy dzieci są wychowani. Na klatce mówią dzień dobry, no i jest git. Dobra, tu się klikamy i w linku w opisie będzie mój kanał, no, ten nowy z Minecraftem. Jeszcze tam nic nie nagrywam, ale już... Dobra. I to youtuberzy zawsze tak mówią. Mam nowy kanał, jak zostawicie, jak będzie tam tysiąc subskrypcji, to będę, to nagram dwa odcinki. A ja powiem, a ja powiem tak jak jakiś kurde nubek. Dobra, dobra, muszę to powiedzieć, dobra, nie, ja, ja się nie wstydzę, ja się, ja się nie wstydzę, dobra. Dobra, mówię, mówię, dobra, ja się, ja mówię, ja mówię, po prostu, ja mówię. Ja mówię. Jak będzie tam, nie wiem, nie wiem. Czy, czy w ogóle ktoś ogląda ten odcinek, bo ja już nie wiem, czy ktoś w ogóle ogląda moje odcinki. Ale pewnie ktoś obejrzy, no. Dobra, to jak będzie na tym, na tamtym kanale pięć... O, tyle tu jest. pięć, ale nie milionów. pięć subów, to nagram jeden odcinek, bo naprawdę mi jest ciężko nagrać yy, takie, nie wiem, z trzy odcinki w weekend albo w jakieś yy, wakacje, to jeszcze git, ale tak normalnie, no to tak normalnie to ciężko, bo wiecie, ja jeszcze szkoła, ten młody człowiek, aha. Boże, my to przechodzimy w sekundę, te Pet Simulator. Dobra, te, dam też link w opisie, bo teraz powiem, mam takiego...
Przepraszam was na chwilę. Widzowie, ja przepraszam, ja nie wyciszyłem telefonu, przepraszam, zaraz przyjdę. Ja się wyciszę. Poczekajcie sekundeczkę. Już wróciłem, moi widzowie kochani. Już wróciłem. No. No nie, dobra, dam też w opisie link do kanału Wojana, bo miałem powiedzieć, że e, ten, mm, że, że, że szybciej przychodzę te Pet Simulator niż Wojan, kurde. Nie wiem tak to powiedzieć. Albo nie, w sumie nie, nie muszę dawać w opisie, bo wy już pewnie znacie Wojana i jak kurde wpiszecie, nie wiem, YouTube, wchodzę sobie w YouTube'a, klikam pyk, pyk, Wojan. No i wy już macie Wojana, kurde. Jesteś, ja nie umiem tak szybko pisać. Przepraszam, jak kogoś to drażni. Ja już mam haker. Rangę haker. Tego nikt się nie spodziewał. A jak? Ten pet... Co? Okej. Okej. sześć bilionów. Okej. Okej, rozumiem. Okej, ja, ja rozumiem znakomicie, że jestem dobry. Ale nie wiedziałem, że aż tak. sześć bilionów, dobra. Ale my już idziemy do tego świata? Co jest? Jeszcze mamy takiego peta, ale on, on jest słabszy od tego, ale chociaż coś, chociaż coś, ale że my tak zaczęliśmy te Pet Simulator, to jest piękne, widzowie, to jest piękne. To jest piękne. Oczywiście będzie więcej serii z tym. O, otworzymy sobie prezencik. Zamiast logo. Hmm. Hmm. Jak do tego doszło, nie wiem. Muszę... Dobra, przepraszam was, ale... Ja, ja nie jestem idealnym montażystą. Ja nie jestem idealnym montażystą, więc przepraszam, ja sobie muszę wyjść kulturalnie, tak. I sobie wejść kulturalnie, tak. Ja nie jestem profesjonalnym, kurde, jakimś montażystą. Tutaj się przyznam. No i skip. No jesteśmy. Ja. Ale zawsze jak przychodziłem do tego świata, nawet na kompie, to mnie tutaj tak zbagowywało. Dobra, otwiera, otwieramy kolejny prezent. Dzięki za prezencik. Yy, dzięki, dzięki. Idziemy tam? Yy, a, nie możemy. sto trzydzieści siedem? Co? Ile?
Tego naprawdę nikt się nie spodziewał. Ja tego na pewno się nie, nie spodziewałem, że tak dużo tego. Chyba że my to już mamy, a ja nie wiem, bo jestem troszkę, jakby to powiedzieć, głupi. Nie umiem liczyć. Ej, chyba już mamy, bo mam cztery. Nie, bo to jest... Ja nie wiem. Mamy? To już dawno mieliśmy. Boże. Paweł. Co to widzisz? A co to? A, tak robi wrażenie. Nie wiem. Czemu ja to kupuję tylko? A dobra, kupię to. Nie, nie jest tak, tak, tak. Powiem, kup, powiem sobie tak. A, kupię sobie to. A, nie stać mnie na to. A jak mnie nie stać, to biorę kredyt. A po pięciu latach nie spłacę tego kredytu. No i git. Yeah. Ja już nie wiem, co mam gadać. Ja tak dawno nie nagrywałem. Nie wiem, nie wiem, co w ogóle gadać do was, bo ja nie wiem, co was ciekawi, co do was gadam tutaj sobie tak pięknie. I oczywiście, o, dobra, opowiem o tym kanale, co tam będzie, będzie. Tam będą takie, tam na pewno będzie z Nintendo nagrywane, z Nintendo, znaczy na Nintendo będę grał, na Nintendo. Tam już mam stworzony świat Wojtkowice i dalej będziemy na nim grać, bo nie chcę na począ- od początku, bo tam już mam naprawdę dobrze rozbudowane. Tam mam ładny, w ogóle ładny domek. Hmm. Ładny domek mam, magazyn już mam zrobiony, kopalnię. Już mam prawie całą tą zrobioną, e, jak to się nazywa? E, zrobioną zbrojkę z diamentów. Mam całą, tylko nie mam... E, ale to się wszystko dowiecie. Nie mam hemu. Tyle powiem, tyle powiem, tyle powiem. Co on tak długo? Aha, bo to jest ta, on ma pewnie ty, ty, ten tysięcy. To się ha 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 ha. Ale nam się widzowie naprawdę udało z tym, z tym gościem, co nas stradował. Chłop ma, musi mieć naprawdę dobre serduszko. Musi mieć naprawdę dobre serduszko. Radel de olo. Hmm. Zaśpiewałem piosenkę. Harnaś ujsti. Nie, nie stać mnie? Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? Ty, faktyk, faktyka nie stać mnie. Muszę jeszcze troszkę na, na zarobić. Bamonę. Dobra, idę do pracy, do Biedronki. O, jakiś Janusz idzie z Grażyną. Dobra, kupuję. Biorę od nich siano. O, już mnie stać. Dzięki. Ty, bracie, pomóż mi mu. Pomóż mu, bracie.
Pomóż mu, bracie. Pomóż mu, bracie. Dobra, jak sobie tak śpiewamy. Se wejdźmy tutaj. Nie. Aha. Aha. Dobra, to ja bym już kończył odcinek, widzowie. Yy, mamy już... A, przynajmniej mam... O, przynajmniej mam wyciszony telefon, dobra. Yy, dobra, ja już bym kończył ten odcinek i zakończenie tym odcinkiem będzie ten puryzm. O, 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 biegniemy. Co jeszcze tutaj jest? Okej. Ula, la, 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 biegniemy. Dobra, i na tym bym zakończył. Jutro będzie kolejny odcinek, może gdzieś tak o, o czternastej. Z moim kolegą może jeszcze, ale to zobaczymy. I widzimy się już jutro. Subujcie kanał, wbijajcie w link w opisie i elo.